Ja, Respons, a to jest moja seria Minecraft. Zagrajmy w Minecraft Pocket Edition, odcinek pierwszy. Tak. Odcinek pierwszy. W tym odcinku ogólnie chciałem wam przedstawić, co mam zrobione. Nie? Ogólnie tak, co mam zrobione, co będę wam przedstawiał na odcinkach. Tylko poczekajcie, bo coś muszę tutaj zrobić. No i pojawi się też seria z PSP. Będę grał na PSP. Tak. Dobrze, słyszycie, mam PSP. Mam tableta, mam PSP, mam komputer, tylko że popsuty. Stoi tu zresztą. Oj, przepraszam, chociaż poczekajcie chwilę. Tylko coś sprawdzę, wszystko coś sprawdzę. Dobrze widać, dobrze, wszystko jest pięknie, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, ponieważ chciałem sprawdzić, bo kupiłem sobie dzisiaj nową lampkę do pokoju, tu stoi obok mnie. Chciałem sprawdzić, czy nic nie zasłania, ani nic w tym stylu. Wszystko jest pięknie. Wszystko pięknie nagrywa, nie? Dobrze. Aha, tu jest ta hodowla zwierząt. Teraz wam pokażę ogólnie wszystko, co chodzi. Wyjdę na Oj, nocka. Tak. No. Będzie też seria Minecraft Multi. Dobra, będę się spać. Odcinki będę nagrywał bardzo często. Często, często. Patrzcie, was tak przedstawię. Tam mam ogródek, zwykły ogródek, normalny. A tu mam taką stację kolejową, którą oczywiście zaraz się przejedziemy. Zobaczycie, jaka będzie frajda. Zobaczycie, zobaczycie. Tu. A tu jest takie przejście ogólnie podziemne. Wiecie co? Prawdopodobnie będę robił... Aha. Metro za ścieżką zieloną. Prawdopodobnie będę robił tak, że jeszcze tam w podziemnym zrobię taki pokój, gdzie będą różne fajowe rzeczy. Moje ulubione, po prostu będzie taka siedziba jakby, dobra. Nie mam przy sobie tego, wiecie, jak to się nazywa, szybko. No, tego minecarta nie mam przy sobie, więc wam nie pokażę, jak jeżdżę. Ale mogę się tutaj przejechać z wami.
Akurat tu mam. Nie chcę mi się iść na koło, ale muszę. Rejs wodny żółtym szlakiem, ale daleko. Dobrze. Jedziemy. Patrzcie, no trochę mnie. Ups. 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 Jestem hardcorem. Minecraft, Minecraft. Minecraft. Jedziemy. W górę będzie zabawa. Hopsasa. Jeszcze to, jeszcze to. Rzut do kosza Michael Jordan. O, jeszcze zrobił. Fuck you, bitch. Dobra, nie chcę mi się po tobie. Teraz pójdę na ogródek i tak muszę tam zerwać parę chwastów. W następnym odcinku zacznę po prostu, no, wrzucę odcinek, w którym będę robił ten zajefajny pokój. Po prostu będę rozbudowywał ten świat. Czekajcie, coś sprawdzę. Dobra, nie, nie, nie. Czekajcie chwilę. Dobra, nie, dobra. Lecimy dalej. Tu jest taki ogródek, chociaż tego nie będę teraz ścinał. Pewnie się zastanawiacie, co tam jest. Jak szłem po jedzenie na wyprawę, to tam spędziłem noc. Wiem, daleko od domu, tak strasznie chciało mi się wracać. Żartuję. Przecież wiecie, to jest taki sarkazm. Nie? Więc wiecie. W tym odcinku chciałem was tylko oprowadzić. Ogólnie <laughs> chciałem was tylko oprowadzić. Więc ogólnie moglibyśmy w tym... Czemu ja mówię cały czas ogólnie, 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 ogólnie? Ogólnie... Nie wytrzymam. Mógłbym w tym... Ten odcinek być taki krótki, reprezentacyjny. Fajny. A to mi się fajnie udało, co nie? Na każdym piętrze takie coś powinno być. Taki obkrąg. Taki super. A czemu to się nie złącza dalej? Jak ja żebym to zrobił? Jakie główienko, ej. Przepraszam, przepraszam. To jest żurka.
Słyszę? Dobra. Czyli tu już wam wszystko pokazałem. To był taki odcinek orientacyjny, zajął nam 6 minut. Dobrze. Żegna się z wami Oskill. Nie wiem, czy mnie widzicie. Nie wiem. Nie wiem, nie pokażę wam. Ale żegnam się z wami Oskill. Przepraszam was, to jest moja dawna nazwa. Jestem do niej przyzwyczajony. Żegnam was Respons. Heja.